Witam bardzo serdecznie, Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna. Witam drugiego grudnia, drugi grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego, poniedziałek. Zaczynamy nowy miesiąc po nowiu. Sprawdzamy sobie, jaka, jaka energia na poniedziałek. Na kanale, na playliście dla subskrybentów przekaz na ten tydzień. Zapraszam serdecznie. No cóż, kochani, cieszę się, że jesteście. Witam wszystkie nowe osoby. Rozgoście się jak najbardziej. I patrzymy, jaka ogólna energia, yy, kochani, na yy, poniedziałek, jaka będzie nam towarzyszyła dziś. Niech ten, taka, niech ten przekaz będzie zrozumiały dla każdego Ciebie, niech przepełni mi miłość. Archanioł Michał, Archanioły z Archai, aniołowie, przewodnicy duchowi niech będą ze mną podczas tego przekazu na poniedziałek, na drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zbliżamy się już powoli, kochani, do końca roku. Niektórzy, jeżeli macie ochotę, macie parcie, jest siła, energia w was samych do działania, to mimo grudnia ruszajcie, realizujcie. Nic nie znaczy. Dla jednych to <laughs> czas rozpoczynania nowych początków, dla innych kończenia. Jeżeli energia sprzyja i, i ta chęć do działania jest, to należałoby działać, niezależnie czy to jest koniec roku, czy to jest początek roku. Przyjęło się umownie, że, że z końcem roku to raczej dopinamy. Oczywiście, że dopinamy, ale też jeżeli energia, chęć jest i a, to jest Twój czas, no to idziesz śmiało do przodu i nie patrzysz, czy to jest grudzień, czy... Także patrzymy, jaka energia. Drugi grudzień. Mhm. Drugi grudzień. Mhm. Tu nam się wypycha. <laughs> Cóż mam powiedzieć? No coś nas tu może zaskoczyć. <laughs> Kochani, i to mocno dzisiaj, z tym poniedziałkiem wchodzimy. Dla niektórych to będzie radykalna zmiana w życiu. Na przykład, jeżeli masz problemy finansowe, może cię coś zaskoczyć, coś, co zmieni <laughs> Twoją sytuację na pozytywną, da zalążek E, może przyjść coś, czego się nie spodziewasz, coś, co cię może zaskoczyć. Może oczywiście być to takie, że zachwieje twoją równowagą, ale tylko po to, żeby później było lepiej. A, a może to być tak bardzo pozytywne, zaskakujące, z czego, że zdarzy się coś, co, czego zupełnie nie oczekiwałeś. Tutaj los, tak? No mogą być nieprzyjemności, mogą być takie nieoczekiwane wydarzenia, które będą przeszkadzały właśnie w dzisiejszej realizacji tego, co sobie zaplanowałeś, bo może coś tutaj góra zadziała, coś nieoczekiwanego. Istotne i ważne to to, żeby zachować w tym wszystkim równowagę, żeby nie obawiać się tej sytuacji, która się wydarzy. Ona może być większa, mniejsza, patrzymy, jest to runa dnia. Należałoby zaufać swojemu wewnętrznemu ja, kochani. To pomoże zorientować się w tej danej sytuacji i uczynić ją korzystną dla ciebie, tak? Więc jakby odejdzie tylko to, co było na ruchomych piaskach. Energie mówią, być może sam, sama gdzieś nie podejmowałeś, nie podejmowałaś działań, żeby wejść na tą swoją ścieżkę, a to ewidentnie przeszkadzało, blokowało energię, więc tutaj wszechświat, góra działa, żeby tą, żeby tą energię po prostu no, odblokować, tak? Także pewne rzeczy dzieją się, to są rzeczy odgórne, mogą wywołać szok, niedowierzanie, mogą wywołać u Ciebie taką no, utratę równowagi trochę, bo może być to takie zaskoczenie, które w pierwszej perspektywie no, nie będzie być może przyjemne, być może, kochani. Może być tutaj zmiana, no, taka wymuszona transformacja, ale też prowadząca gdzieś tak też Ciebie, być może zmiana na taki pierwszy etap rozwoju duchowego, zupełnie na pewne rzeczy inaczej spojrzysz przez pryzmat właśnie swoich doświadczeń, zaczniesz pewne rzeczy rozumieć, będziesz chciał, chciała zgłębiać wiedzę w tym, w tym kierunku. Będzie to taka zmiana, mian, zmiana e, sytuacji. No tutaj materialna to jeżeli była trudna, to może być na lepszą, a jeżeli była dość dobra u Ciebie, no to, to, to niekoniecznie będzie dobrze. Trzeba by było zachować ostrożność, raczej nie inwestować, raczej też jeżeli myślałaś, myślałeś o pożyczeniu pieniędzy, to nie pożyczaj, to nie jest dobry dzień. Uważaj na podstępne oferty finansowe, żeby tutaj nie skusić się, żeby potem nie było nadmiernego takiego obciążenia i problemów ze spłatą. Też energie mówią, uważaj na niekontrolowane wydatki, bo być może z uwagi na to, że miałeś trudną sytuację finansową, otrzymasz jakieś pieniądze, jakieś, jakąś spłatę, co cię zaskoczy, zachwyci. No i wtedy <laughs> zaczniesz wydawać dzisiaj, no to uważaj, <laughs> bo to może prowadzić do roztrwonienia. Tak szybko jak przyjdą, tak pójdą. Mogą być to różne pieniądze z różnych źródeł, może niekoniecznie takie, na które czekasz, a może takie, które czekasz i to, to będą pieniądze z jakiejś spłaty. Może to być z instytucji, czy, czy, ale to jakaś spłata należna tobie. Też uważaj na podstępstwa wszelkiego rodzaju, oszustwa, bo to będzie później trudno odkręcić, nie? Jeżeli ktoś coś tam tutaj zamatłaczy, no to ten, no to jest energia jednego dnia, kochani, może tu się zadziać wiele i może naprawdę to być taka radykalna zmiana w Twoim życiu, ale może to dotyczyć drobnych rzeczy, że coś tutaj zostanie jakby zburzone, co, co, co niekoniecznie Tobie służyło. No taki może być to dzień, w którym będzie jakaś trudniejsza chwila, bo możemy zareagować na coś lękowo, bo czegoś nie oczekujemy i to zaskakuje, tak? Więc e, może być ten brak opanowania, czy jakiś, jakaś wybuchowość, czy agresja, czy to słowna, czy, czy fizyczna. Takie też agresywne reagowanie na, na kontakt wobec jakiejś osoby, bo może ktoś coś powiedzieć, że odchodzi na przykład, tak? Albo może być y, informacja o odejściu kogoś, więc y, też, ale może być też z drugiej strony, możesz, y, możesz doznać takiego doświadczenia objawień właśnie, że wchodzisz na tą ścieżkę duchową, tak? Coś do ciebie przyjdzie i to będzie dla ciebie szok, niedowierzanie, że coś się dzieje, tak? Że dużo więcej, dużo bardziej, tak? E, e, może być tak, że generalnie mogą przyjść e, przykre doświadczenia, ale też e, i dobre. E, mogą przyjść tutaj nieodwracalne zmiany w związku też, tak? E, też może tutaj e, być, mogą być tutaj sytuacje właśnie, że, że dowiesz się i, i o, o, o tym, że twój partner, partnerka nie jest w porządku wobec ciebie. Może tu być zazdrość, mogą być smutki, dąsy, pretensje, możesz obwiniać też za jakieś niepowodzenia swojego partnera. Też może być narzucanie się, tak, ale może być też, że tutaj partner, partnerka coś gdzieś tam w jakichś niefajnych sytuacjach się znaleźli i tutaj też no, może być za to poniesienie odpowiedniej kary. No, też może być tak, że gorzej się poczujesz, uważaj też, tak, na drodze, uważaj na pogorszenie stanu zdrowia. To trzeba uważać po prostu i, i Zwrócić szczególną uwagę, żeby tutaj nic takiego niekorzystnego się nie zadziało. No może być tak, że dostaniesz też w pracy wypowiedzenie, jeżeli faktycznie się tego też nie spodziewałeś, bo może tak być. No i będziesz, będziesz się zastanawiał, co dalej. Tak, ale to tylko cię popchnie do tego, bo być może tej pracy całkowicie też nie lubiłeś, nie dawała ci tyle pieniędzy, co chciałeś, a, a właśnie nie, jakby bałeś się stracić tą równowagę taką, więc to góra podejmie działania za ciebie, tak, więc tak tu nam się ta Hagal pokazała. No tutaj mogą przyjść i to dobra finanse, kochani, jakieś problemy z finansami mogą się radykalnie zakończyć, jakieś finanse dla domu, dla dzieci, być może e, jakaś sprawa sądowa, jakaś informacja, może z zusu jakieś pieniądze dla dzieci, jakaś spłata dla domu, dla rodziny. Mhm. Ale tutaj też cię może zaskoczyć e, w pracy zawodowej e, jakaś niespodzianka. Tutaj możesz, no trzeba by było, bo coś się pojawić może, jeśli chodzi o sferę zawodową. Jakaś szansa. I należałoby tą szansę wykorzystać, bo ona nie będzie trwała. Być może ktoś miał objąć stanowisko kierownicze, okaże się, że ta osoba jest długotrwale, no coś tam chora albo ma inne plany i, i, i szef, szefowa wpadnie, że a może ty, i zaproponuje. Tutaj ta, ta, ta propozycja jakaś zawodowo, czy to współpracy. Ważne, żeby znaleźć, bo może znajdziesz się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Tu trzeba by było oglądać no dzisiaj ten dzień yy, tak naprawdę yy, od tej strony zawodowej. No tu w pracy może się wydarzyć dużo, jakieś niespodzianki. Jeżeli je dostrzeżesz, to masz szansę na ugranie czegoś. No ktoś może dowiedzieć się, że jest w ciąży. Albo ktoś może się dowiedzieć, że no, jest koniec kontaktu. Może jakaś relacja z kimś i ktoś tutaj oznajmia, że, że, że kończy relację, tak, że nie jest wam razem po drodze, ale może być zaskoczenie, że, że jest ciąża. Mhm. Że jest ciąża. Tutaj uwaga też, kochani, na nadmierne, ta, tutaj, żeby za dużo <laughs> nie wypić, energie mówią, za dużo się nie poobiadać. <laughs> No, bo wątroba może tutaj dawać do czynienia, tak? Jeżeli korzystałeś z jakiejś terapii, no to tutaj energie mówią o dobrych efektach tej terapii, żeby zwrócić uwagę na wątrobę też, ale mówię o dobrych efektach terapii, albo też będziesz dzisiaj, nie wiem, rozpoczynał, czy otrzymasz informację, że czy tam miejsce w jakimś ośrodku, ale też wskazanie, tak, to cię może zaskoczyć, ale, ale fajnie, idź, bo tu będzie, tu będą dobre efekty pracy, nie? Chyba że masz spotkanie z jakimś psychologiem, terapeutą, to tutaj dobre efekty i co, co będzie takie zaskakujące, bo może dużo więcej zrozumiesz, jakieś rozjaśnienie, wyjaśnienie. Więc no, dla tych osób, które chciałyby powiększyć rodzinę jak najbardziej, no, może Cię taka miła niespodzianka zaskoczyć, a tym, którzy niekoniecznie planowali, kochani, no to tutaj może, może no, być to takie zaskakujące. Patrzymy sobie, co jeszcze tutaj nam. Tak pomyślałam teraz, kochani, bo dołożyłam z uwagi na Hagal, której sfery to dotyczy i e, <laughs> tak się pokazało, jak się pokazało. Finansowo bardzo dobrze dla niektórych, że to zaskoczenie będzie właśnie tutaj jakieś pieniądze dla domu, może być spadek, a mogą być spłaty, jeżeli składałeś jakieś wnioski o wyrównanie czegoś, czy, czy to rentę rodzinną, czy, czy właśnie rentę, yy, może z, właśnie jakaś spłata, nie? To tutaj zaskoczy Cię, bo to duże pieniądze mogą przyjść, nie? Energie tutaj pokazały i ta Twoja sytuacja finansowa tu ulegnie poprawie, albo jeszcze inne informacje właśnie dotyczące spadku, to może być zaskakujące u Ciebie, czy jakieś darowizny, czy jakichś wygranych środków dla domu, albo właśnie, że odziedziczyłeś dom, mieszkanie. Tutaj mogą być różne rzeczy. To będzie takie zaskakujące, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. I pomyślałam sobie, kochani, że może dla wspierających o szczebel wyżej, nie wiem, przemyślcie to, może za niewielką tutaj opłatą comiesięczną na, na szczebel wyżej robiłabym takie, taką rozbudowaną runę dnia albo rozbudowane czytanie tygodniowe. I ktoś, kto by wykupił abonament za niewielką kwotę, taką cegiełkę, e, e, tak, wspierającą kanał, no to mógłby z tego czytania korzystać. Oczywiście z wszystkich tych podstawowych też. Tak mi teraz przyszło. Ale nie wiem, czy bylibyście zainteresowani, czy nie. Moglibyśmy zacząć nawet od praktycznie każdego dnia.
Patrzymy. <clears throat> Jak masz ochotę, wypowiedz się na ten temat. Decyzja i tak należy do mnie, oczywiście, wiadomo. Kwarc różowy. Życie miłosne. Nowa lub powtórna romantyczna miłość już tu na ciebie czeka. Widzisz? Czyli ktoś do ciebie przychodzi i może to cię, e, może to cię zaskoczyć. Tak. W relacjach faktycznie, bo tam była Ingwaz, może coś nowego. Tak, kończysz stare yy, kontakty, robisz porządki w telefonie, w swoim życiu i jest miejsce na nową miłość. Także może cię zaskoczyć. To fakt. Może, może przyjść ktoś do miłości też. Jak najbardziej tak. I to cię może zaskoczyć, bo może się nie spodziewałeś, że to już teraz. Jak najbardziej tak. Może nawet w pracy ta niespodzianka będzie w postaci tej osoby. I poznasz przy pracy. Ale niekoniecznie, nie? Ale też przy pracy zwróć uwagę. Jestem aniołem opiekuńczym rodzin. Twoją rodzinę czeka radosna zmiana lub powiększenie. No to nam wyszło. Zmiana w postaci albo właśnie nowej osoby, albo potomka. Tutaj będzie zaskoczenie dla niektórych. Dla tych, co już tracili troszeczkę wiarę, że się uda, i dla tych, którzy niekoniecznie chcieli. Pamiętajcie o tej równowadze, kiedy to się zadzieje, bo ta równowaga jest potrzebna. Tak samo w finansach, żeby za dużo nie wydawać, nie szaleć. <laughs> Bo to cię może naprawdę wyrwać z butów dzisiaj. Tak kolokwialnie, kochani. A jesteś tego warty. Wiedz, że zasługujesz na otrzymywanie wszystkiego tego, co dobre, na wszelkie sposoby. No tutaj to zaufanie jest istotne e, i ważne. I patrzymy sobie słowa mocy, kochani, na ten poniedziałek. Wow, z kopyta zaczynamy poniedziałek. Wczoraj był nów, a więc nowe rzeczy się tu dzieją. Z końcem roku dopalają się, tak, te karmiczne też sprawy. Wszystko tutaj się zaczyna układać, każdemu w innym domu, wiadomo, każdy z nas jest na innym etapie. Wow, kochani, wszyscy, którzy czekają na czytania prywatne, dzisiaj w większości powinny, powinny dojść. Także od rana <laughs> zabieram się do pracy.
Mam wiele dobra do zaoferowania światu. No i dziel się tym dobrem i przyjmuj to dobro. Pamiętaj o tej równowadze, o tej wewnętrznej zgodzie. Tutaj niszczy się tylko to, co było takie, e, co potrzebowało e, zmiany, co zbu- potrzebowało zburzenia, żeby na tym zbudować coś nowego, stabilnego, coś, co będzie Cię prowadziło do Twojego rozwoju i coś, co będzie Cię prowadziło na Twoją ścieżkę. Tak? Także tutaj mogą dla niektórych przyjść objawienia e, i wejście na tą ścieżkę duchową, większe zrozumienie, głębsze zrozumienie. Może tutaj zdecydujesz właśnie, że zmienisz swoje nawyki, pozbędziesz się nałogu i to Ci łatwo przyjdzie, albo właśnie tutaj zrozumiesz pewne rzeczy i dużo prościej będzie Ci w tym wytrwać, tak? Bo tu pozytywne efekty terapii też się pokazały. No tutaj przychodzi to większe zrozumienie, tu przychodzi powiększenie rodziny, tu przychodzi możliwość poznania nowej osoby, tu przychodzi wielka szansa zawodowa, może właśnie poznanie osoby przy pracy, no i przychodzą pieniądze dla domu. <laughs> Spadek, darowizna w postaci rzeczy ruchomych, nieruchomych, środków finansowych dla dzieci, dla domu. No, fajnie się tu pokazało, więc nie tak strasznie ta Hagal tutaj w ten poniedziałek nas <laughs> od samego rana będzie zachwiewać. No cóż, kochani, otwórzcie się na te zmiany, bo one naprawdę będą, one są po to, żebyśmy właśnie mogli pójść dalej, żebyśmy tak przecierali dalsze szlaki, no i doświadczali tych różnych rzeczy, które będą nas wzmacniały, będą popychały do dalszego działania, do dalszego rozwoju i to jest piękne. Kochani, chociaż czasami trudne, ważne, żeby przyjąć to wszystko z wewnętrzną zgodą, złapać tą równowagę, nie dać się ponieść tym negatywnym emocjom, spojrzeć tak jakby zupełnie z boku na daną sytuację. Wiadomo, w danym momencie jest nam trudno, bo kiedy są te negatywne emocje w nas, czy pozytywne, no to jest euforia albo naprawdę frustracja i wtedy dużo rzeczy gdzieś tam działa i, i, i tą energię naszą rozprasza. Ale my już wiemy, że pewne rzeczy mogą się zadziać, więc my się tu możemy troszeczkę przygotować na to i wiemy, że dobrze byłoby tutaj tą równowagę zachować. Czy się uda? To pracujmy nad sobą. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.